Radbru.
Niestety.
Okej. Słuchajcie, to mu powiedzcie, że to nie dla dzieci, żeby poczekał.
Słuchaj, poczekaj chwilę, okej?
<laughs> Wsiadajcie z drugiej.
Poczekaj, idź tam, na autka.
Dobra, ja się trochę boję.
<laughs> Dawaj, nie peniaj, no.
Dawaj.
Nie, nie.
No dawaj, no.
Mordzia, no co ty?
Siadaj.
To jest zostaj z kuzynem. O, kurde.
Wow.
Ej, ale mocne. <laughs> Zobaczmy to na CC-camie. Toggle kamera, proszę bardzo. Ja pierdzielę! Patrzcie jak na dupca. <laughs> Nie no, mocno. Jakich sponiewiera, ty. Straszne to jest. To jest okropna atrakcja, widzowie.
Tomce.
Serio?
No?
A widać mnie?
Nie, trochę w lewo.
W lewo? Teraz?
Okej.
Czekaj, się uśmiechnę. <laughs> Widzowie, uśmiechnijmy się.
Dużo pieniędzy do wygrania.
Proszę pana, tutaj bilecik do kupienia jest.
Kupiłem, no.
O, kupi pan, super. No to proszę tutaj, super tutaj sobie.
Widzowie, mega dużo kasy wydałem. Mhm.
Tutaj będą trafienia do strzału, tak? Proszę sobie tutaj podejść, wziąć strzelbę i po prostu strzelać.
Mhm. Mhm.
Nagroda jest bardzo naprawdę okazyjna, więc proszę się postarać.
Dobra, ile razy muszę dupnąć?
A tutaj jest jakiś limit, dokładnie to nie wiem, ile tam.
13.
Heniu, Heniu, pan wie?
13 razy.
Trzeba trafić?
Dokładnie.
Tak.
Trzeba trafić, tak. Nagroda jest bardzo okazyjna.
Fajnie było.
To co, fajnie było, dziękuję bardzo, że mnie wyciągnąłeś z pizzerii.
Spoko, w robocie się widzimy pewnie, co?
Tak.
Widzowie.
Teraz ojciec siedzi w burgerowni.
Ojciec?
Tak, a ty widzę, że ci się sprawuje ta furka.
No.
Nie no, fajna jest. Najlepszy wybór chyba stamtąd.
Jeździ, jeździ, słuchaj. Jadę do chłopaków na wypożyczalnię, bo wiem, że są. No i co?
Dobra.
Będę dawał znać, jak coś.
Jasne.
Miło było, hej.
Jak coś, to dzwoń.
Nikogo nie ma? Niemożliwe. What's poppin'? What's poppin'?
Siema, siema, Rico.
What's poppin'?
Jak tam?
Witam.
Siema, co tak siedzicie? Dobrze was widzieć.
A, praca.
Pracujemy ciężko. Na chleb.
Praca, przemyślenia.
Ja, praca.
Fajnie.
Praca popłaca, dokładnie.
Ja byłem w parku rozrywki, byłem w robocie, w parku rozrywki byłem z dziewczyną.